Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: nikt nie może dwom panom służyć, bo albo jednego będzie nienawidził, a drugiego miłował, albo z jednym będzie trzymał, a z drugim, a drugim wzgardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Dlatego powiadam wam, nie martwcie się o swoje życie, o to, co macie jeść i pić, ani o swoje ciało, czym się macie przyodziać. Czyż życie nie znaczy więcej niż pokarm, a ciało więcej niż odzienie? Przypatrzcie się ptakom podniebnym, nie sieją ani żną i nie zbierają do spichlerzy, a Ojciec wasz niebieski je żywi. Czyż wy nie jesteście ważniejsi niż one? Kto z was, martwiąc się, może choćby jedną chwilę dołożyć do wieku swego życia? A o odzienie czemu się martwicie? Przypatrzcie się liliom polnym, jak rosną, nie pracują ani przędą. A powiadam wam, nawet Salomon w całym swym przepychu nie był tak ubrany, jak jedna z nich. Jeśli więc ziele polne, które dziś jest, a jutro do pieca będzie wrzucone, Bóg tak przyodziewa, to czyż nie tym bardziej was, ludzi małej wiary? Nie martwcie się zatem i nie mówcie, co będziemy jedli, co będziemy pili, czym będziemy się przyodziewali, bo o to wszystko poganie zabiegają. Przecież Ojciec wasz niebieski wie, że tego wszystkiego potrzebujecie. Starajcie się naprzód o Królestwo Boga i o Jego sprawiedliwość, a to wszystko będzie wam dodane. Nie martwcie się więc o jutro, bo jutrzejszy dzień sam o sobie martwić się będzie. Dosyć ma dzień każdy swojej biedy. Oto słowo Pańskie.
Usiądźmy na chwilę. Kochani, jak to zawsze Słowo Boże trafia w te tematy, o których chcemy mówić, czy to na rekolekcjach, czy przy takich okolicznościach jak teraz, kiedy spotykamy się, żeby tak przez kilka, kilkanaście godzin być ze sobą razem, modlić się, szukać, szukać odpowiedzi na ważne dla nas pytania. Wy zgromadzeni w większości w ramach kościoła domowego, w duszpasterstwach rodzin, małżeństw, Szukać odpowiedzi na pytania, co zrobić, żeby zachować świętość, wręcz nie tylko zachować, ale ją rozwijać we współczesnym świecie, żeby nie zgubić relacji z Bogiem, żeby kochać Go coraz mocniej w tym świecie, który nie dość, że nie sprzyja miłości do Boga i w ogóle Bogu, to na dodatek jeszcze podsuwa różne bożki, pseudobogi, którym tak wielu już niestety oddało swoje dusze. I proszę, pierwsze zdanie dzisiejszej Ewangelii. Nikt nie może dwom panom służyć, bo albo jednego będzie nienawidził, a drugiego miłował, albo z jednym będzie trzymał, a drugim wzgardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Pamiętam, kiedyś przy okazji pewnych rekolekcji rozgorzała się dyskusja na temat tego, na ile jesteśmy w stanie jako katolicy żyć w kompromisie ze współczesnym światem, z tą kulturą i cywilizacją, w której przyszło nam żyć. I osoba, która zadała to pytanie, oczywiście chciała bronić tę tezę, że my musimy szukać tej drogi kompromisu, ale większość tam obecnych no, miało takie wewnętrzne poczucie, czy Bóg zgadza się na kompromisy? To tak jakby mąż powiedział do żony: kochanie, znajdźmy jakiś zdrowy kompromis między miłością do ciebie a moją sympatią do koleżanek z pracy. Która z was tutaj obecna da sobie tak postawić jakieś, jakieś rozgraniczenie, że szukamy kompromisu. No nie, twoje serce ma być całe dla mnie, a nie jakieś tam kompromisy z koleżankami. Albo że o to samo zapyta mąż swoją żonę, żona swojego męża. Nie, oni oboje chcą mieć swoje serca dla siebie w całości, w stu procentach. A miłość Boga do ludzi jest o wiele większa. Można powiedzieć jeszcze bardziej zaborcza, chociaż to słowo zaborczo źle się kojarzy, ale Bóg, jak mówi Słowo Boże, jest Bogiem zazdrosnym i nie bez powodu to pierwsze z przykazań zobowiązuje nas do oddawania Bogu czci, do umiłowania Go całym naszym sercem, całą naszą duszą, ze wszystkich naszych sił. A my tak łatwo od Niego odchodzimy i szukamy sobie właśnie jakichś innych miłości w świecie, innych bożków. A Bóg mówi, nie możecie służyć Bogu i mamonie. To się zawsze źle kończy. I tak nie bez powodu dzisiejsze pierwsze czytanie pokazuje skutki odchodzenia od Pana Boga. I tak czytamy: po śmierci Jojady przybyli naczelnicy judzcy i oddali pokłon królowi. Król ich wtedy usłuchał. Opuścili więc świątynię Pana, Boga swego, i zaczęli czcić Aszery oraz posągi. Czyli zdradzili Boga. I co dalej czytamy? Wskutek ich winy zapłonął gniew Boży nad Judą i nad Jerozolimą.
No właśnie. Pamiętam też kiedyś rozmowę z grupą młodych ludzi, którzy byli oburzeni, że w jakimś z kazań mówiłem o Bożym gniewie. I to jest niemożliwe, przecież Bóg jest miłością. Jak to możliwe, że Bóg, który kocha, Bóg się gniewa? No ale są te fragmenty w Piśmie Świętym, które mówią, że Bóg nie będzie stał, patrzył z daleka, jak człowiek go zdradza. Bo przede wszystkim sobie samemu robi krzywdę. To pierwsze przykazanie ma sens właśnie taki, że ono ma nas chronić. Ono ma nas zabezpieczyć. To jest dokładnie ta sama sytuacja, jak między rodzicem a dzieckiem. Jeśli dziecko w cudzysłowie będzie się oddawało w opiekę byle komu, to wiadomo, że stanie mu się wcześniej czy później krzywda. I zadaniem rodzica jest przekonać wszelkimi możliwymi środkami, czasami nawet takimi bardzo stanowczymi, że ani o krok bez wiedzy rodzica. Wszystko, co w życiu dziecka, ma się dokonywać za wiedzą rodzica. Dziecko nie może sobie robić, co chce. Dlaczego? Bo źle na tym wyjdzie. Stanie mu się krzywda. I tak samo w naszych relacjach z Bogiem. I niestety tak czasami jest, że w momencie, kiedy odchodzimy od Pana Boga i zaczynamy czcić różne rzeczy w naszym życiu, można czcić siebie samego, można czcić swoją pracę, pieniądze, własne ciało i możemy tutaj jeszcze wyliczać dużo. Można wejść też w jakieś pseudoduchowości nie mające nic wspólnego z chrześcijaństwem, albo po prostu zapomnieć o Bogu i żyć tak, jakby żadnego Boga nie było. To też jest, jest jakaś forma zdrady Boga. I wtedy zaczynają się w życiu człowieka prawdziwe nieszczęścia. Wtedy człowiek wpuszcza w swoje życie zło szatana. I wtedy Bóg daje poznać skutki tego postępku. Zapłonął gniew Boży nad Judą i nad Jerozolimą. I czasami też tak bywa w wymiarze i społecznym, i w ogóle ogólnonarodowym, że Bóg dopuszcza na różne narody jakiś rodzaj konsekwencji, skutków, niektórzy powiedzą kary, ale lepiej tu użyć słowa dopustu, ze względu na to, co, co uczynili, przez to ich odejście. Gdybyśmy mieli przyjrzeć się temu, jaka jest nasza wiara Polaków żyjących i w kraju, i za granicą, to wiemy, że nie jesteśmy w dobrym punkcie. To znaczy, daleko nam do takiej sytuacji, że możemy powiedzieć, że jesteśmy Bogu wierni, że Boga czcimy w taki sposób, że inne narody mogłyby się od nas uczyć. To tak nie jest. Może, może jakiś czas temu było, ale też no, nigdy mimo wszystko uważam, że nie było w historii naszego narodu tak wspaniale, Żebyśmy mogli powiedzieć, że naprawdę moglibyśmy stanowić wzór dla innych narodów. No, patrząc całościowo, to oczywiście Polska wyróżnia się w kwestii wiary, ale patrzmy jednak na to, ile ludzi w ostatnim czasie szczególnie odeszło od Boga, od Kościoła. Jak wiele zła się dzieje, ponieważ zamiast trwać przy Bogu, czcić Boga, pilnować Jego przykazań, to zaczynamy coraz bardziej szukać tych kompromisów ze światem, że coś dla Pana Boga, ale coś także dla siebie. Coś dla wiary, coś dla świata i to się zawsze źle kończy. Nie dość, że ludzie tracą wiarę, tracą miłość do Boga, to też no niestety zaczynają pojawiać się jakieś dziwne pseudoduchowości, zainteresowania różnego rodzaju sektami, wiary w amulety, talizmany, ożywiają niestety jakieś prastare, już dawno wymarłe, zdawałoby się, religie z dawnych Słowian. To się dzieje oficjalnie w Polsce. Ci ludzie się spotykają ze sobą w ramach różnych obrzędów i czczą te same bogi, które kiedyś czczono jeszcze zanim w Polsce nastało chrześcijaństwo. To wszystko wraca. I, i to jest jakiś wielki dramat współczesnych czasów, bo to często są młodzi ludzie, którzy wchodzą w to zupełnie bezmyślnie, bo, bo po prostu jakoś nie udało im się spotkać z Bogiem. Czy im się nie udało, czy może rodzice zaniedbali, coś bardzo ważnego, nie dali dobrego przykładu, może zabrakło roztropności w korzystaniu ze współczesnej kultury i zamiast karmić się tym, co pożyteczne, co buduje naszą wiarę, kontakt z Bogiem, to w to miejsce wchodzi właśnie ta zepsuta kultura, wręcz właśnie taka, która będzie kierowała serce i duszę człowieka we wszystko, tylko nie w to, co właściwe, co zapewni człowiekowi prawdziwe szczęście, radość wieczną, czyli stronę Boga. To się musi źle skończyć. Gdzieś, myślę, tego konsekwencje doświadczamy także w naszym kraju, gdy przez te ostatnie dwa lata i myślę też obecnie po części trochę się wydarzyło takich rzeczy, które nam nie pasowały i wielu ludzi mówiło, że no, no jak to się stało, że Pan Bóg to na nas dopuścił, to my się tu modlimy i tak dalej. No patrzmy całościowo. To nie jest tak pięknie i tak kolorowo, jak nam się wydaje. Wielu ludzi jednak odeszło od Boga. A więc Bóg mówi, to jest też słowo dzisiejszego psalmu, a jeśli jego synowie porzucą moje prawo i nie będą postępować według moich przykazań, jeśli moje ustawy naruszą i nie będą pełnili moich rozkazów, rózgą ukażę ich przewinienia, a winę ich biczami. Lecz nie odejmę od niego mej łaski i nie zawiodę wierności. To jest bardzo ważne. Tego nie można odciąć od całości tego psalmu, tego słowa.
Bóg dopuszcza skutki zła, które mogą pojawić się w naszym życiu. Czasami te skutki odczuwają kolejne pokolenia. Skutki błędów swoich własnych rodziców. Właśnie tak nawet jak tu jechaliśmy, to rozmawiałem tutaj z małżonkami na temat tych tak zwanych grzechów pokoleniowych, jak to dokładnie rozumieć. No oczywiście, że nie dziedziczymy grzechów naszych przodków. Jak ktoś przyjdzie do spowiedzi, no miałem parę razy takie sytuacje, że chciał się spowiadać z grzechów swoich dziadków, rodziców. Ja mówię, no nie wolno ci tego robić. To tylko sam człowiek spowiada się ze swoich własnych grzechów. Nie można przeprowadzać spowiedzi w czyimś imieniu. Ale jak najbardziej ponosimy konsekwencje zła, na które ktoś się otworzył w rodzinie. Może to był właśnie dziadek, a może jeszcze jakiś wcześniejszy przodek, którego nie znasz. Myślę na przykład ci, którzy wzrastali w rodzinie, gdzie był obecny alkohol, doskonale wiedzą, o czym tutaj mówimy, jak zło, które dotknęło jedną osobę, może ciągnąć się przez pokolenia. I, i tutaj potrzebna, potrzebne są specjalne terapie, tak zwane D D A dla dorosłych dzieci alkoholików, bo, bo, bo ci już dorośli ludzie no nadal ponoszą konsekwencje tego zła, które było w udziale jednego z rodziców, czasami obojga. A więc popatrzcie. Dzisiaj potrzeba takiej bardzo konkretnej refleksji na temat tego, jak wygląda moja relacja z Bogiem. Czy ja mogę powiedzieć, że Bóg jest dla mnie najważniejszy, na pierwszym miejscu? Że nie ma obok mnie jakiejś mamony, jakiegoś bożka, któremu poświęcam więcej uwagi niż temu prawdziwemu Bogu. Nie dotyczą się mnie zarzuty tego rodzaju, że idę na kompromis ze światem. Jedna niedziela w miesiącu dla Pana Boga, ale trzy czy cztery niedziele dla pieniądza. Bardzo częsty przypadek Polaków mieszkających, pracujących za granicą. Że dbam, żeby przynajmniej jeden raz w miesiącu być na mszy świętej. A ja mówię, ale przecież Bóg mówi, że nie, że będziesz jeden dzień w miesiącu święcił, tylko będziesz każdy dzień święty święcił. Proste, mamy oddawać Bogu cześć tak, jak On tego pragnie, a nie tak, jak my sobie wymyślimy. No właśnie. I teraz przechodzimy do drugiej części tego słowa. Dlatego powiadam wam, nie martwcie się o swoje życie, o to, co macie jeść i pić, ani o swoje ciało, czym się macie przyodziać. Czy życie nie znaczy więcej niż pokarm, a ciało więcej niż odzienie? Nie martwcie się, jak to łatwo Panu Bogu powiedzieć. A przecież co się teraz dzieje w ekonomii?
Rosną stopy procentowe, raty w taki sposób, że już w większości chyba spłacających kredyty budżety miesięczne się nie dopinają, bo tak, tak po prostu to wszystko poszło w górę. Ludzie na to są zupełnie nieprzygotowani i nie wiedzą, co będzie za miesiąc, za dwa miesiące, za pół roku, a przeczyta się jedno, drugie, jakieś forum ekonomiczne czy, czy, czy jakieś wiadomości związane z ekonomią, to, to człowiek ma jeszcze większy strach i jak się ma nie martwić? A Bóg mówi, mimo wszystko nie martwcie się. Zaraz, właśnie. Tu nie o to chodzi, że mamy przestać działać, że nie mamy robić tego, co my jako ludzie powinniśmy robić. Nie. Ale chodzi właśnie o to, żebyśmy z jednej strony działając, to jednak mieli takie pełne zaufanie w stosunku do Pana Boga. Tylko że tu nie, nie chodzi o to, żebyśmy się skupili na tych sprawach materialnych, bo z punktu widzenia Pana Boga to one są sprawą drugorzędną. Taki jest sens tego tutaj słowa. Że my mamy najpierw zwrócić uwagę na to nasze zatroskanie się o naszą duszę, zatroskanie się o naszych bliskich, a przecież to też jest, jakby nie było, znaczna część naszych trosk. I nieraz jako kapłan spotykam się z rodzicami, którzy mówią, no proszę księdza, jak ja się martwię z powodu mojego syna, mojej córki, czy oni się nie pogubią w życiu, czy zostaną zbawieni, jak będzie wyglądała przyszłość, świat, w którym będą żyli, mając lat trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt i tak dalej. Jak dużo jest zmartwień rodzica, który w dobrej wierze chce jak najlepiej dla swojego dziecka, ale też no, wie, że no, nie ma pełnej kontroli nad jego życiem. A Bóg i do was mówi, nie martwcie się. Czego Bóg od nas pragnie? Oczywiście, wychowaj dziecko jak najlepiej. To jest to twoje działanie. Zrób wszystko, żeby ochronić dziecko przed tymi pułapkami, które zostawia na nie współczesny świat. Przede wszystkim ty sam dbaj, żebyś w nie nie wpadł, bo dzieciak to najczęściej przez błędy rodzica wpada w te sidła sieci, o których dzisiaj będziemy jeszcze mówić. Więc o to zadbaj, zabiegaj, zdobywaj wiedzę, dokształcaj się, bierz to wszystko sobie do serca, że to, to nie są błahe sprawy. Dzisiaj potrzeba tej konkretnej wiedzy, ale też resztę zostaw Bogu. Zaufaj mi, mówi Bóg dzisiaj do każdego z nas, zaufaj mi. Jedna pani mówi, co ja mam zrobić w stosunku do mojego syna, ma już tam trzydzieści parę lat, pogubiony strasznie, pogubiony strasznie, chyba wszystkie błędy życiowe, jakie mógł popełnić, popełnił. I no, przede wszystkim pytanie, co z jego duszą. I pytam się jej, czy się modli za niego. Mówi, księże, ja codziennie po trzy różańce w jego intencji, już kilkanaście lat odmawiam. I jej mówię, to nic większego pani nie może dla tego syna zrobić.
Że to jest właśnie ten kapitał, który Pani odkłada mu na jakiś moment, który zna tylko Bóg, kiedy Bóg nim wstrząśnie i postawi go na nogi. Może to się wydarzy nawet po Pani śmierci, może nawet Pani nie będzie świadkiem tego wydarzenia, ale niech będzie Pani pewna, żadna modlitwa nie poszła na marne. Ona kiedyś wyda swój owoc. Ona mówi, jakbym chciała, żeby to było już teraz. Ja już nie mogę patrzeć na te jego pomyłki, błędy. My wszyscy cierpimy z tego powodu. Jezus mówi, nie martw się, nie martw się, ja się nim zajmę. Ja się zajmę twoim synem, twoim dzieckiem, twoim mężem, twoją żoną, twoimi rodzicami, którzy też może się pogubili. Ileż razy tak przecież jest. Ja się zajmę. Ty się módl. Ty się módl. Tego, tego potrzeba, tego zaniedbać nie wolno. Nie bez powodu Jezus mówi, Ojciec Niebieski wie, że tego wszystkiego potrzebujecie. Starajcie się naprzód o Królestwo Boga i o Jego sprawiedliwość, a to wszystko będzie wam dodane. Starać się o Królestwo Boga i Jego sprawiedliwość. Sprawiedliwość w tym kontekście oznacza Jego prawa. A więc po prostu przestrzeganie praw związanych z Królestwem Boga. A więc dekalog, troska o własną duszę, sakramenty, regularna spowiedź święta, regularna msza święta. Troska o to, żeby ta przestrzeń, w której żyjecie, była przestrzenią świętą, czyli wasz dom, żeby nie było tam obecnego żadnego zła. A resztę, resztę bierze na siebie Bóg. Jemu bardziej zależy, żeby was doprowadzić do nieba wszystkich. Bardziej zależy Jemu niż każdemu z nas tutaj obecnych. On robi nieskończenie więcej niż my, bo oddał za nas swoje życie, bo za nas cierpiał. Więc on nas tak łatwo nie odda. A więc nie martwcie się o jutro, bo jutrzejszy dzień sam się o siebie martwić będzie. Martwmy się o Boga. Martwmy się, martwmy się o Jego chwałę. Amen.